Środki z K P O wypłacane na jachty czy też ekspresy do kawy to oczywiście niebywały skandal i słusznie ten temat króluje w polskim internecie od kilku dni, ale warto przy okazji całej tej afery zauważyć, że K P O jest wykorzystywane w skandaliczny sposób nie od kilku dni czy kilku tygodni, ale tak naprawdę od kilku lat. Więcej o tym w tym nagraniu. Żeby wczuć się nieco w klimat całej sprawy, przypomnijmy wydarzenia z ostatnich dni. Rząd opublikował mapę, na której przedstawił szczegóły dotyczące dotacji z K P O dla firm z branży HoReCa, czyli są to przykładowo firmy zajmujące się prowadzeniem hoteli czy też restauracji. I z tej mapy dość jasno wynikało, że niektóre dotacje były całkowicie absurdalne, co zresztą szybko wyłapali internauci. I nagle polski internet zaczął być zasypywany wieloma przykładami, takimi jak chociażby budowanie odporności na kryzys poprzez zakup nowoczesnych ekspresów do kawy i tutaj dotacja pięćset tysięcy złotych, czy też po prostu uodpornienie firmy na przyszłe kryzysy bez wchodzenia w szczegóły za czterysta dwadzieścia tysięcy złotych, albo czterysta tysięcy złotych dla klubu dla swingersów w Lublińcu na dywersyfikację działalności. Oczywiście, e, dotacje otrzymywały również głośniejsze nazwiska, takie jak chociażby prezes P Z P N-u Cezary Kulesza, którego hotel otrzymał kilkaset tysięcy złotych, a inne przypadki dotyczyły również czasem rodzin polityków. A więc szybko zrobiła się z tego dość, e, głośna afera. Rząd co prawda tą mapę szybko usunął, ale prawda jest taka, że w internecie nic nie ginie. Absurdalne dotacje wywołały irytację właściwie w całym społeczeństwie. W polskim internecie pojawiło się mnóstwo wpisów od osób, które przykładowo zarządzają szpitalami i w ostatnim czasie starały się o uzyskanie dotacji na naprawdę istotne kwestie i tych pieniędzy nie otrzymały. Natomiast jak widać były pieniądze na jachty czy właśnie ekspresy do kawy. Co więcej, po kilku dniach okazało się, że tak naprawdę już w zeszłym roku mieliśmy do czynienia z handlem tymi spółkami, które potencjalnie mogłyby uzyskać środki z K P O, dlatego że spełniały konkretne kryteria. I teraz o co chodzi z tymi kryteriami? Środki z K P O mogły otrzymać te spółki, które w trakcie pandemii zanotowały spadek przychodów o co najmniej dwadzieścia procent. To było kryterium kwalifikacji. Jeśli ktoś oberwał w trakcie pandemii, no to środki z K P O miały tutaj pomóc. I nie tyle pomóc w utrzymaniu tej dotychczasowej działalności, tylko Rząd starał się te środki kierować do firm, które chciałyby w jakiś sposób zdywersyfikować swoją dotychczasową działalność. No i z tego właśnie wychodziły takie absurdalne przykłady jak te, o których powiedziałem przed chwilą. Jakby tego wszystkiego było mało, okazało się, że jeśli tylko otrzymasz środki z K P O, to tak naprawdę ten sprzęt, który zamierzasz zakupić, wystarczy, że przetrzymasz przez jeden rok, później możesz go sprzedać. To, co zostanie, to twoje pieniądze. I to jest kapitalizm na miarę dwudziestego pierwszego wieku, jaki jest promowany obecnie przez polski rząd, czy też szerzej przez Unię Europejską. Czyli podsumowując te kilka ostatnich dni i ten przykład branży hotelarskiej czy też restauracyjnej, tak naprawdę jeśli w trakcie pandemii twoja firma oberwała, twój biznes oberwał, no to otrzymałeś najpierw środki od polskiego rządu jeszcze w trakcie trwania pandemii, a teraz dodatkowo mogłeś otrzymać środki już z K P O. A jeśli stawałeś na głowie w trakcie pandemii, żeby twój biznes dalej zarabiał podobne pieniądze jak wcześniej, czy też nawet żeby te przychody i zyski rosły, to oczywiście nic w ramach K P O ci się nie należało. Problem polega na tym, że K P O w tym momencie kojarzy się głównie z tą aferą związaną z branżą gastronomiczną, natomiast wiele osób nie pamięta już faktu, że K P O było tak naprawdę elementem wywierania wpływu na sytuację w Polsce, sytuację polityczną, przez zagraniczne instytucje. A myślę, że nikt z nas nie chce, aby ktokolwiek z zewnątrz wywierał wpływ na sytuację w Polsce, prawda? I tutaj to pytanie trzeba byłoby skierować do wyborców Platformy Obywatelskiej, czy nie chcą, aby Bruksela wpływała na sytuację w Polsce, i do wyborców PiSu, czy nie chcą, żeby U S A wpływało na sytuację w Polsce. Bo to jest osobiście moje podejście do całej tej sprawy, że nie chciałbym, aby jakiekolwiek zagraniczne instytucje czy też inne rządy wywierały poprzez jakieś narzędzia wpływ na sytuację w Polsce, a tak właśnie było z K P O. Przypomnijmy, jak to wszystko wyglądało. Otóż Krajowy Plan Odbudowy pojawił się w mediach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i wówczas ogłoszono, że Polska otrzyma sześćdziesiąt miliardów euro, czyli około dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych. Jeśli tylko ktoś zagłębił się w szczegóły, to szybko okazało się, że większość z tego to nie były dotacje, lecz pożyczki. To było trzydzieści pięć miliardów euro. Natomiast faktyczne dotacje, czyli coś, czego nie musimy zwracać, to było jedynie dwadzieścia pięć miliardów euro. A zatem większość stanowiły pożyczki, natomiast całość to była oczywiście i wciąż jest bardzo duża kwota. I tutaj warto też zaznaczyć, że ten temat, o którym mówiłem przed chwilą, czyli branża gastronomiczna, tutaj mieliśmy Do tej pory wypłacone tylko sto dziesięć milionów złotych, łącznie to ma być ponad miliard złotych i to wciąż jest tylko mała część całego K P O. Wracając jednak do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, szybko okazało się, że te środki, które mają zostać wypłacone Polsce, zostały zablokowane, dlatego że Komisja Europejska uważa, że w Polsce pewne reformy przeprowadzane przez rząd PiSu nie spełniają europejskich wymogów i pewne kamienie milowe, tak to wówczas zostało określone, zostały narzucone polskiemu rządowi, czyli warunki do spełnienia, aby można było wypłacić te wspomniane środki w wysokości sześćdziesięciu miliardów euro. Tam oczywiście pojawiły się między innymi wymagania dotyczące reformy sądownictwa, czy też ozusowania umów śmieciowych i kilka jeszcze innych punktów, które w większości były nie po myśli PiSu. Skończyło się na tym, że tak naprawdę do końca rządów PiSu, czyli do jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, te kamienie milowe nie zostały spełnione. Rząd PiS nie ugiął się pod presją Komisji Europejskiej i te środki nie trafiły wówczas do polskiego budżetu. Ale co jest jeszcze bardziej istotne, w mediach, oczywiście tych sprzyjających ówczesnej opozycji, cały czas przedstawiano K P O jako takie środki, taką można powiedzieć marchewkę, zachętę do tego, aby głosować przeciwko dotychczasowym rządzącym, bo jeśli, em, wybory wygra partia rządzona przez Donalda Tuska, no to te środki zostaną odblokowane. Taki przekaz był w mediach. I było to oczywiście, mówię tutaj o K P O, narzędzie do wywierania wpływu na to, co dzieje się w polskiej polityce. W tym miejscu drobne wtrącenie. Kilka godzin po nagraniu przeze mnie tego filmu w internecie ukazał się wywiad z posłem Koalicji Obywatelskiej Arturem Łąckim, który odniósł się do tematu przyznawania czy też odblokowania środków z K P O przez Komisję Europejską i tak naprawdę przyznał, że był to element wpływania na wynik wyborów w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zresztą zobaczcie sami.
K P O popłynęło dlatego, że no, znali was w Europie i mieli o was dobre zdanie i to wszystko.
To był jeden z powodów, w których na pewno K P O popłynęło.
Chyba główny.
Nie wiem, czy główny, ale jestem przekonany, że jeden z powodów. No na pewno...
Bo żadne zmiany w sądownictwie nie zaszły.
Ale, no bo próbujemy cały czas, próbujemy, próbujemy.
No próbujecie.
Panie redaktorze, no niech pan popatrzy, co było.
To brzmi to trochę tak, ale to panie pośle, to jeśli tak jest, że mieli o was dobre zdanie i te pieniądze popłynęły, no to wydaje mi się, że gdybyście trzy lata wcześniej, mając tak dobrą opinię, powiedzieli, słuchajcie, dajcie te pieniądze Polakom, pisiory rządzą, ale my za dwa lata wygramy wybory, ale dajcie te pieniądze, bo polscy przedsiębiorcy ich potrzebują i polscy przedsiębiorcy na nie czekają, bo COVID był niedawno, to skoro macie tak dobrą opinię, tak dobrą reputację, to wtedy by te pieniądze popłynęły.
Ja nie chcę... No. No nie, oni też są ludźmi normalnymi, którzy muszą pilnować pieniędzy, więc powiedzieli, owszem, damy, ale wygrajcie wybory.
Mhm. Mhm. Czyli było to uzależnione w zasadzie tylko od wyników wyborów, jak rozumiem.
Nie, było uzależnione od wyniku wyborów i od tego, że było pewne, że my się zajmiemy tym, czym się teraz zajmujemy.
Ale się zajęliście nieskutecznie.
No ale próbujemy to robić cały czas.
Ale próbować to można.
PiS się, PiS się tak okopał na tych wszystkich stanowiskach, że jest to trudne, ale wydaje mi
Wie pan ile? Wie pan ile lat?
Co było dalej? Pewnie pamiętacie, że co prawda najwięcej głosów w wyborach parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku zdobył PiS, ale nie był on w stanie samodzielnie rządzić i władzę w Polsce objęła koalicja Platformy Obywatelskiej, Trzeciej Drogi oraz Lewicy. I tak naprawdę szybko okazało się, że aby odblokować środki z K P O, nie trzeba wcale spełniać tych warunków, które postawiła Komisja Europejska, a w większości przypadków wystarczy wyrazić dobrą wolę do ich spełnienia i już w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli dokładnie dwa miesiące po faktycznym objęciu rządów przez rząd Donalda Tuska w Polsce, Ursula von der Leyen oświadczyła, że środki w ramach K P O zostaną odblokowane i można było ogłosić wielki sukces, o który tak mocno w mediach zabiegali politycy Platformy Obywatelskiej.
Musimy zdążyć dzisiaj wieczorem, żeby jutro Tusk i von der Leyen mogli uzgodnić wypłaty pięciu miliardów dla Polski. Jest już dwudziesta trzydzieści pięć. Oni normalnie o tej porze kończą pracę. Jesteśmy uratowani. Zdążyliśmy. Teraz wszystko w rękach Tuska i von der Leyen.
Domykając tą historię i przechodząc do obecnej sytuacji, jeszcze raz powtórzę jeden z najważniejszych aspektów całej tej historii. Większość K P O to nie są dotacje, to są pożyczki, to są środki, które będziemy musieli w przyszłości spłacić, płacąc po prostu podatki wyższe niż do tej pory. Zaciągnęliśmy te pożyczki w sytuacji, w której nasz deficyt i tak staje się już ogromny i można mieć pewność, że w kolejnych latach potrzebne będą duże wydatki, między innymi związane ze zbrojeniami. I my w takiej sytuacji marnujemy pieniądze w taki sposób. Te pieniądze są przekazywane na jakieś ekspresy do kawy, jachty, solaria i inne tego typu zbędne tak naprawdę rzeczy, bo nie są to rzeczy kluczowe dla polskiej gospodarki.
ani dla przyszłości polskiego państwa. W tym miejscu chciałbym jeszcze na sekundę wrócić do wyborów parlamentarnych z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Moim zdaniem rządzący w Polsce powinni tracić władzę, jeśli rozczarują Polaków, jeśli Polacy zdecydują się, że od teraz rządzić powinien ktoś inny. Natomiast nie powinno być takiej sytuacji, w której zagraniczne instytucje, można powiedzieć, że tak naprawdę przekupują Polaków, oczywiście z użyciem odpowiednich mediów, aby ci głosowali na konkretną partię, czy też po prostu przeciwko dotychczasowym rządzącym. To jest realne wpływanie na sytuację polityczną w Polsce, na to, kto w Polsce rządzi. I takiego czegoś nie powinno być niezależnie od tego, czy ta instytucja, która usiłuje wywierać wpływ, jest z Moskwy, z Brukseli, z Waszyngtonu, czy jeszcze z jakiegoś innego miejsca na świecie. Osobno chciałbym skomentować całą kwestię związaną z branżą gastronomiczną, która przecież jeszcze w trakcie pandemii otrzymała ogromne środki z budżetu państwa. Było to wówczas co najmniej kilka miliardów złotych, które trafiły wyłącznie do podmiotów z branży gastronomicznej. Teraz mija kilka lat i okazuje się, że ponownie do tej branży ma trafić ponad miliard złotych, bo tyle ostatecznie ma zostać wypłacone w ramach K P O. Wygląda to tak, jakby branża gastronomiczna była tak naprawdę jakąś branżą strategiczną z punktu widzenia polskiego państwa, a przecież tak nie jest. Gdybym osobiście miał wskazać w jakiś obszar, w którym pieniądze są naprawdę potrzebne i były naprawdę potrzebne chociażby w zeszłym roku, to byłby to obszar pomocy dla osób czy też rodzin poszkodowanych w wyniku powodzi. I tutaj rząd nie był już tak energiczny jak w przypadku odblokowywania środków z K P O i szybko okazało się, że te środki po prostu nie mogą trafić do tych rodzin. Oczywiście nie mogą w cudzysłowie, bo bierność polityków czy też rządu jest tak duża, że te środki po prostu nie docierają do osób, które faktycznie tych pieniędzy potrzebują. Dlatego też widząc tą bierność postanowiliśmy w międzyczasie jako Independent Trader dotrzeć do dwóch rodzin poszkodowanych w trakcie powodzi i pomóc im w przeprowadzeniu konkretnych remontów, które sprawiły, że te rodziny mogły wrócić do swoich domów po tym, jak przez kilka miesięcy musiały mieszkać w kontenerach. Oczywiście ta pomoc dla wspomnianych rodzin nie byłaby możliwa, gdybyście nie kupowali naszych produktów, takich jak książki, kursy, czy też dostęp do portfela tradera, więc ta pomoc jest oczywiście również waszą zasługą, za co bardzo serdecznie dziękujemy. A przy okazji warto chyba dodać, że właśnie w taki sposób to powinno wyglądać. Jak najwięcej środków powinno pozostawać w kieszeniach zwykłych obywateli czy też firm po to, aby mogli oni niezależnie od państwa, niezależnie od polityków wzajemnie sobie pomagać. Natomiast przez ręce polityków środki powinny przechodzić tylko tam, gdzie jest to absolutnie konieczne. Z kolei jeśli już chcemy coś wynegocjować od Unii Europejskiej, czy też od Komisji Europejskiej, czy w ogóle od jakichkolwiek zagranicznych podmiotów i chcemy się tym chwalić, to zdaje się, że powinny to być środki, których nie musimy zwracać, a nie taka sytuacja jak obecnie, kiedy mieliśmy do czynienia z przechwalaniem się, jak to politycy załatwili dla nas środki, które tak naprawdę są pożyczkami. I tutaj warto nadmienić, że to są pożyczki, czy też kredyty w euro. Czyli tak naprawdę patrząc w przyszłość, nie wiemy, jakie ostatecznie będą koszty tych kredytów, chyba że już dzisiaj wydzielimy na te kredyty odpowiednią ilość pieniędzy w euro i będziemy przygotowani na ich spłatę, co oczywiście się nie stanie. W obecnej sytuacji będziemy stopniowo wydzielać środki w polskich złotych, które przecież mogą tracić na wartości. Mamy do czynienia z kursami walutowymi i z ryzykiem walutowym. Tak naprawdę zaciąganie kredytów w obcych walutach jest bardzo niebezpieczne, jeśli nie mamy przygotowanych środków na spłatę właśnie w tych konkretnych walutach. Jedynym pocieszeniem, jakie widzę w tej sytuacji, jest fakt, że stopniowo polskie państwo kumuluje coraz większą ilość złota, które w długim terminie drożeje i w stosunku do polskich złotych, i w stosunku do euro, czy też dolara. I to oczywiście jest dla nas jakieś zabezpieczenie. Natomiast jeszcze raz podkreślę w tym miejscu, że jeśli tylko występuje taka konieczność, w której Polska musi się zadłużać, to powinny to być kredyty zaciągane w polskich złotych, a nie w zagranicznych walutach. W tym nagraniu to już wszystko. Bardzo zależało mi na tym, aby przedstawić Wam K P O z nieco szerszej perspektywy, bo oczywiście to, co wydarzyło się w ostatnich dniach, te informacje, które wyszły na światło dzienne, to wszystko zasługuje na napiętnowanie, zasługuje na to, aby politycy teraz się z tego e, tłumaczyli. Natomiast warto na całe K P O spojrzeć z szerszej perspektywy, bo niestety ten program stał się narzędziem do tego, aby zagraniczne podmioty wywierały wpływ na sytuację w Polsce, co nigdy nie powinno mieć miejsca. Z mojej strony to już wszystko. Marcin Kremiec, dziękuję Wam bardzo za uwagę.
Zobacz nasze pozostałe produkcje i subskrybuj, aby być na bieżąco.